No heja, to znowu ja, a wasz, u, wasz ulubiony, chyba ulubiony, Quartzi. No i pewnie, no i chcę wam przekazać znowu dwie rzeczy. Po pierwsze, oby zarówno mnie, jak i Nikodema zaimponowało, bo ile wyświetleń zebrał z jego, jego komentarzy. Ale te, a teraz druga wiadomość. Tak, wiem, wiem. Pewnie czekacie z niecierpliwością na kolejny odcinek z mappingu. Niestety premiera będzie się trochę opóźniała, ale postaram się, żeby jeszcze do końca sierpnia a wyszły przynajmniej dwa odcinki. Czy to się uda? Nie wiem, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, więc koniec dzisiejszych informacji. Nara.